Czy prawo da się zapisać w kodzie? To pytanie jest kluczowe, bo zaraz przyjrzymy się projektowi, który ma potencjał, by kompletnie przearanżować polski krajobraz prawny. No to zaczynajmy.
W centrum tego wszystkiego jest niesamowicie odważna obietnica. Projekt, który doprowadzi do transformacji prawa. To jest naprawdę mocne stwierdzenie. Zobaczmy, co tak naprawdę się za nim kryje.
Więc czym jest ten cały, trochę tajemniczy projekt o tak ambitnych celach? Właśnie tego spróbujemy się dowiedzieć.
No i okazuje się, że to śmiałe hasło pochodzi z zaproszenia na nadchodzące wydarzenie online, a mówiąc konkretnie, z zapowiedzi webinarium poświęconego właśnie semantycznej reprezentacji prawa. Dobra, to spójrzmy na konkrety. Spotkanie będzie online 20 listopada 2025 roku o godzinie 13. I co ważne, wstęp jest wolny, a całość, jak już wiemy, kręci się wokół projektu semantycznej reprezentacji prawa, czyli w skrócie SRP.
Okej, kontekst już mamy. To teraz zanurkujmy głębiej. Co tak naprawdę oznacza ten skrót? Czym jest ta cała semantyczna reprezentacja prawa?
Mówiąc najprościej jak się da, jest to sposób na przekształcenie tego całego skomplikowanego tekstu prawnego w taki uporządkowany, cyfrowy format. Ale, i to jest kluczowe, ten format ma się opierać na znaczeniu, na semantyce, a nie tylko na suchych słowach. Chodzi o to, żeby uchwycić ducha przepisu, a nie tylko jego literę.
No dobrze, ale jak to miałoby wyglądać w praktyce? Wygląda na to, że proces można podzielić na trzy kroki. Po pierwsze, system musi przeanalizować tekst prawny. Potem, w kroku drugim, wydobywa z niego to, co najważniejsze, czyli znaczenia i wzajemne powiązania. I na koniec, na tej podstawie, tworzy taki cyfrowy, logiczny model prawa. W ten sposób ten cały gąszcz paragrafów zamienia się w coś znacznie bardziej przejrzystego.
No właśnie, kto za tym wszystkim stoi? Kto wpadł na tak ambitny pomysł? Jak się okazuje, to jest projekt, w którym spotykają się dwa, wydawałoby się, zupełnie różne światy. Świat prawa i świat technologii.
I to widać doskonale po głównych prelegentach tego webinarium. Z jednej strony mamy profesora Marka Krutkiewicza z Politechniki Wrocławskiej, czyli umysł ścisły, inżynier, a z drugiej strony profesora Mariusza Miąsko, doktora nauk prawnych z Uniwersytetu Jagiellońskiego. I to właśnie to zderzenie dwóch różnych perspektyw wydaje się tu najciekawsze.
Okej, teoria teorią, ale co to wszystko tak naprawdę oznacza w praktyce? No właśnie, dlaczego ten projekt może być aż tak ważny? Przejdźmy do tego, jaki może być jego potencjalny wpływ.
Więc wracamy do tego kluczowego pytania. Jak właściwie mogłaby wyglądać ta szumnie zapowiadana transformacja prawa? Jakie konkretne zmiany mogłyby to przynieść obywatelom, prawnikom czy urzędnikom?
Potencjalne korzyści? Cóż, lista jest długa i naprawdę obiecująca. Mówimy tu o czymś takim jak o wiele szybszy dostęp do informacji prawnej, o większej spójności i jasności samego prawa, co byłoby rewolucją. Pomyślmy o zupełnie nowych narzędziach do analizy prawnej, o automatyzacji tych wszystkich żmudnych, powtarzalnych zadań. Ostatecznie celem tego wszystkiego wydaje się być po prostu bardziej przejrzysty system prawny dla każdego. No dobrze, powoli zbliżamy się do końca. I warto chyba spojrzeć na ten projekt i na to nadchodzące webinarium nie jako na jednorazowe wydarzenie, ale jako na taką zapowiedź czegoś naprawdę dużego. Taki mały wgląd w przyszłość prawa.
Ta data 20 listopada 2025, kto wie, może właśnie ona zapisze się w historii jako symboliczny początek tej rewolucji. To będzie dzień, kiedy szersza publiczność po raz pierwszy usłyszy o szczegółach projektu, który ma tak ambitne cele.
I to wszystko sprowadza nas do jednego fundamentalnego pytania, z którym warto zostać. Czy przyszłość prawa leży już nie tylko w opasłych kodeksach pisanych językiem prawniczym, ale również w kodzie? Dziękuję bardzo.